Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, no i najwyższa pora zrobić LEGO prasówkę na miesiąc styczeń. Pierwsza prasówka w tym roku, tak, tak, moi państwo, no i zaczynamy z naprawdę niezłymi magazynami. Może już się dobierzmy do tego nowego, świeżutkiego jeszcze z 9 stycznia numeru LEGO Jurassic World, gdzie mamy T-Rexa, saszetkę z naklejkami oraz album, czyli tych atrakcji tutaj za 14,99 jest całkiem sporo i nie martwcie się. Ja też mam inne rzeczy, także będziemy robić jakiś olbrzymi opening, ale chcę go zrobić trochę fajniej niż inni, bo ta formuła powoli się wyczerpuje. Dajcie mi jeszcze trochę czasu. No i przyjrzyjmy się, jak ten album się prezentuje. O, całkiem nieźle, jeżeli chodzi tutaj o te grafiki i mamy, widzę, kilka gatunków, poświęcone im zostały osobne strony, także może tutaj nawet jakaś ciekawa historia będzie zawarta, a jeżeli chodzi o całą kolekcję, mamy tutaj 160 rzeczy do zebrania. Naklejki na plakat, aha, to są te tutaj pomarańczowe, no i mamy również naklejki odblaskowe. Super, nie mogę się doczekać, kiedy zrobię jakiś przepotężny opening. No a tutaj jeszcze nie możemy zapomnieć, że mamy tego oto tyranozaura i to też może jest jakaś odmiana, bo kiedyś mieliśmy głównie Owena oraz niewielkie raptory. Dalej, co bym wskazał jako ciekawy magazyn, ten oto LEGO Batman, no rzecz, która już dobrze się zadomowiła na polskim rynku wydawniczym i tutaj 16 stycznia to wyszło całkiem niedawno, 14,99 i mamy Mr. Freeza. W takiej jego chyba najnowszej odsłonie jest to warte uwagi. Ja niedawno na kanale pokazywałem takiego Freeza, tylko już mocno staruteńkiego. No i co jeszcze pod kątem elementów, tutaj bym wskazał jako dobrą inwestycję magazyn LEGO Star Wars. Zobaczcie, on wyszedł co prawda 31 grudnia. Tutaj z tyłu mamy jakieś ozdoby, no co jest nietrafionym pomysłem, bo przecież to by musiało czekać do kolejnych świąt. No ale za to mamy tutaj ten model podstawowy, zobaczcie, taki oto myśliwiec Kylo Rena. No i jeszcze dodatkowy prezencik, to jest kupa klocków. Dodatkowo, co my tutaj jeszcze mamy? Jakąś kartę specjalną, złotą, limitowaną i saszetkę jeszcze na dodatek z tymi kartami, czyli 4 prezenty za 13 zł bez grosza. Uff, robi się gorąco, ale przejdźmy, zobaczmy, co tam jest jeszcze w peletonie. No i pozostałe trzy magazyny, możecie się trochę niepokoić, że nie ma tutaj LEGO Ninjago, ale przypomnę wam, że to jeszcze się załapało do grudniowej LEGO prasówki. Tutaj LEGO Friends całkiem ciekawie wypada, bo mamy kilka takich przyrządów do przygotowywania tych ciast, które nie każdy kolekcjoner LEGO może mieć. No i samo to duże ciacho, taki torcik, to wygląda dosyć interesująco. 12,99, zresztą jak wszystkie trzy tutaj zaprezentowane magazyny.
LEGO City i taki oto kolejny policjant. No fajny motorek, tym bardziej, że on jest taki bielutki, czyli zdejmujemy to światło i nie wiadomo, czy to jest motor policyjny, czy taki zwyczajny. Tutaj jeszcze widzę saszetkę z kartami LEGO Star Wars. No i jeszcze LEGO Hidden Side, słuchajcie. Tutaj mamy Parker, bohaterkę, która występuje w niemal każdym zestawie. To jest akurat smutne, no ale sytuację ratuje laptop. I dobrze, bo ja chyba jeden taki element gdzieś tam w swoich zbiorach zagubiłem, a tutaj będę miał świeżutki laptopik wyciągnięty z tego foilbaga. To przyjrzyjmy się, co tam niedługo do kiosków zawita i przyjrzyjmy się chyba przede wszystkim tym modelom, bo przypomnę, że te magazyny jeszcze macie dostępne w kioskach. 21 stycznia do kiosków i salonów prasowych wejdzie nowy numer LEGO Star Wars i tutaj ciekawostka, bo to Blue Ocean zaczyna go wydawać. Wcześniej to był Egmont, a teraz Blue Ocean ma praktycznie monopol, jeżeli chodzi o prasę dziecięcą związaną z LEGO. Ciekawa sprawa. No i tutaj będzie taki oto dodatek, tylko 28 klocków, ale na pierwszy rzut oka wygląda to nieźle i będą także inne dodatki. LEGO Hidden Side. No niby tego Eltona Kaskadera mieliśmy w kilku zestawach, ale zobaczcie, zawsze ten ciekawy kask, no i na pewno część z Was nie ma wszystkich zestawów z Hidden Side, więc może się ucieszy. To jest lepszy dodatek niż Parker czy tam kolejny Jack. LEGO City 11 lutego i tutaj będzie strażak z jakimś dronem. Rzut oka, czy będą tutaj jakieś ultra ciekawe elementy? No chyba się na to nie zanosi, ale będziemy oceniać w przyszłym miesiącu. Niby kolejny strażak to jest jakiś tam plus, jeżeli chcemy mieć ich bardzo dużo. 18 lutego, czyli już po walentynkach, będzie stoisko z hot dogami przy magazynie LEGO Friends. I powiem Wam, frytki, dwa hot dogi, tego wcześniej nie widziałem, dodatkowo jakiś pieniążek, sosy, to będzie naprawdę dobry dodatek. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, że no Blue Ocean kolejny raz zaskakuje i 30 stycznia zadebiutuje taki oto magazyn LEGO Disney Księżniczka. Dodatek mini laleczka, na pewno ma ciekawy kwiatek, ale wiecie, że jeżeli chodzi o mini laleczki, ja nie jestem fanem, no niemniej jednak dla młodych dziewcząt będzie to coś ciekawego. No ale na to już czekam. 5 marca, więc trochę sobie niestety poczekam, będzie kolejny taki dinozaur do zbudowania, tym razem Triceratops. Pewnie będą tutaj również inne dodatki. O, już widać, że naklejki, ale do tego czasu mam nadzieję, że skompletuję swój album. Zobaczymy, jak będzie. O, 5 marca to bardzo, bardzo długo. I pamiętacie, jak pochwaliłem magazyn LEGO Batman gdzieś tam w grudniu? No i słuchajcie, tu będzie znowu chyba spadek formy, bo będzie dodatkiem Batman. Batman, który już chyba bywał dodatkiem, nie raz, nie dwa. Czasem zdarza się, że oni są jakoś Trochę ciekawsi niż wcześniej, no ale ten wydawać by się mogło niczym tutaj się nie odróżnia, nie wyróżnia na tle innych i trochę szkoda. Trochę szkoda, że nie będzie kontynuacji tej fajnej, zwyżkowej formy z Freezem z tego oto numeru. No nic, przyglądamy się tym dodatkom, które mieliśmy w tych wszystkich magazynach. Jak to się zwykło kiedyś mówić, mały, ale wariat. I rzeczywiście niewielki, jeżeli chodzi o rozmiary, ale 65 klocków tutaj jest i imponuje mi to, jak wiele tych funkcji ruchomych tutaj zawarto. <laughs> Szczególnie fajnie rozwiązano żuchwę. Zobaczcie, no, sposób nieoczywisty. Tutaj oczywiście nogi, całe biodra ruchome, <laughs> łapki też, także bardzo fajny pomysł. Tutaj brawa dla konstruktorów, chociaż jeżeli chodzi o głowę, no trudno to było może i lepiej wykonać, więc nie czepiam się zbytnio, a jak nam się ten model znudzi, możemy sobie to wszystko wymontować i bardzo dobrze, bo te elementy są cenne i mogą posłużyć do jakichś fajnych konstrukcji. Ciekaw jestem, czy Triceratops mi się spodoba. A nawet jeszcze większe wrażenie robi na mnie ten Mr. Freeze. Zobaczcie, jest to minifigurka z magazynu, a tutaj szczegółowość na wysokim poziomie, może oprócz nóżek. No, pochromowane elementy tego rynsztunku, z tyłu też różne pręciki, różne zabezpieczenia, naprawdę masakrycznie dobry dodatek. Zobaczcie tutaj jeszcze na tą kopułę. Nie jestem pewien, czy wcześniej miałem taki element, bo on jest jakościowo trochę inny od tego, co zazwyczaj dostajemy. Tutaj mamy również trzy takie transparentne, niebieskie cylindry, no i tylko trochę moje wątpliwości budzi dobranie tego bicza jako przewodu, który łączy plecak z tą oto bronią, ale z drugiej strony w LEGO nie ma innych elementów, które mogłyby posłużyć temu celowi. No może są takie większe pręciki, ale one już by całkowicie przytłoczyły naszą postać. Naprawdę, jeżeli tylko byłby jeszcze nadruk na nogach, to ja bym powiedział 10 na 10, a tak 9 na 10, tu się należy. Coś mi się tak wydaje, że ten myśliwiec jest jednym z najpotężniejszych, jeżeli chodzi o całe uniwersum LEGO Star Wars. No, że tylko Wam przypomnę, posiada taki specjalistyczny system maskowania. Oczywiście działka laserowe, wyrzutnie rakiet, wszystko tutaj znajdziemy, potężne silniki i to jest prawdziwy postrach ruchu oporu. A jeżeli chodzi o elementy konstrukcyjne, no trochę przeszkadzają te szare elementy, czegoś takiego w oryginale przecież nie mieliśmy. No i te krótkofalówki. Kreatywne wykorzystanie elementu, ale widzimy, że z niektórych stron, no trochę nam coś tutaj wystaje, ale w dłoni leży to nieźle i można sobie pobiegać nago po ogrodzie właśnie z tym modelem. Dlaczego ja to ciągle mówię?
Jeżeli chodzi o dodatek do magazynu LEGO Friends, może i nie jest aż tak dobrze jak w grudniu, no i nie jest tak dobrze jak będzie w lutym, ale i tak trochę elementów tutaj można wymontować. No zobaczcie, ile mamy tutaj tych różowych kwiatków w takim różu jaśniejszym i ciemniejszym. I to naprawdę z daleka wygląda jak tort. No a tutaj to są te elementy najcenniejsze, łyżka oraz trzepaczka. Dodatkowo jakieś babeczki, tutaj znajdzie się wiśnia i w tym miejscu pewnie byłyby jakieś sosy, jakieś lukry do polewania tych smakołyków. No, jako że ja bardzo lubię słodkie, no to tutaj czuję się jak w siódmym niebie, ale czekam na te hot dogi. Parker też by można schrupać, fajna dziewucha, fajnie nadrukowana, tutaj nerka, jakiś łańcuszek, przedarte na kolanach spodnie, no i z tyłu też mamy jakiś pasek, jakieś zagięcia materiału i przede wszystkim ten element na głowę. O, on później został przemalowany, te włosy, o ile pamiętam, również możemy dostać w kolorze szarym, no a czapeczka jest chyba pomarańczowa, ale mogę się mylić. A tutaj jeszcze obróćmy bardzo brutalnie jej twarzyczkę. No i zawsze, jeżeli ktoś nie zbiera Hidden Side, jeżeli nie obchodzi go ta seria, a na przykład buduje jakieś swoje miasto, to to jest fajna okazja, żeby dorwać taką figurkę w cenie no niewielkiej, bo ile to jest 13 zł, no to można sobie odłożyć, nie kupując sobie jednej, dwóch czekolad. No i ten laptopik. Można go zamknąć, ale ja tego nie robię, bo strasznie ciężko potem się go otwiera. Fajnie, żeby zbudować swój pokój czy coś i rzucić taki element na biurko. Ej, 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 gdzie tak pędzisz, policjancie? Czyżbyś bał się mojej oceny? No tak, ten dodatek jest przeciętny, chociaż taki motor, jak już mówiłem wcześniej, może się przydać, ale ja bym wolał zdecydowanie coś takiego. To już mieliśmy w jednym z zestawów i jakby dorzucili zamiast policjanta jakiegoś cywila. Muszę się przyjrzeć, jaka tam historia w komiksie jest, bo o tych policjantach to mamy masę, masę komiksów i ciekaw jestem, czy nie wyczerpały im się pomysły. Tutaj nie podoba mi się to podczepienie kajdanek, światło też w takim dziwnym miejscu, czy to z przodu byłoby widoczne, no nie bardzo, chyba że to jest jakaś syrena, tylko twarz też niespecjalna, zwyczajna, tors z tego co tutaj widzę też taki klasyczny, policyjny. No ciekaw jestem, jak się sprawa rozwinie. Ja będę surowym krytykiem tych magazynów, ale miejmy nadzieję, że to tylko takie złe, dobrego początki. Zobaczymy. Podsumowując, jeżeli chodzi o miesiąc styczeń, zdecydowanie te dwa magazyny polecam, czyli LEGO Jurassic World oraz LEGO Batman. No i dla konstruktorów przyda się również LEGO Star Wars. A zobaczcie, jaki śmieszny błąd znalazłem w magazynie LEGO Friends. No, <laughs> przydarza się najlepszym. Mam nadzieję, że luty będzie podobnie udany, chociaż wydaje mi się, że tam już będzie gorzej. No ale czekamy na marzec, bo marzec znowu zapowiada się naprawdę dobrze. No, wygląda na to, że będzie taka sinusoida magazynowa. Hej, hej!